Bartosz Kwiatek, dzień dobry. Zaczynamy nie tylko specjalne, ale naprawdę wyjątkowe wydanie programu Fundacji Polsat Jesteśmy dla dzieci z Górnośląskiego Centrum Zdrowia Dziecka w Katowicach. Akcja Fundacja Polsat dla Dziecięcych Serc to nie tylko otwarcie wyremontowanego oddziału kardiochirurgii dziecięcej właśnie w tym szpitalu, ale to także nadzieja dla polskich dzieci, które rodzą się z rzadkimi i ciężkimi wadami serca.
Przepraszam, muszę sobie chwileczkę odpocząć i położyć się.
Są takie momenty, że się boimy, że coś się stanie. Bywały takie nawet przypadki, że po prostu jakby się zapowietrzał. I już wtedy było ciężko, nie można było złapać z nim kontaktu, to człowiek się wtedy boi. To jest takie coś jakby tykająca bomba, że to może w każdej chwili wybuchnąć.
Dla mnie najważniejsze jest, żeby Albert był zdrowy, miał fajne dzieciństwo. Mógł dalej żyć. Koniec, już nie chcę nic mówić.
Już mi lepiej. Już. Okej. Mam na imię Albert i mam 6 lat i mam chore serduszko. Męczę się, jak chodzę. No i męczę się, jak biegam. Jak się męczę, to muszę odpocząć.
Albert nie ma tętnic płucnych. Ma takie mikroskopowe żyłki, które doprowadzają tlen do płuc. Jeżeli on podejmie jakiś wysiłek, od razu się robi siny. Od wyjścia z domu do bramy 50 metrów on potrafi już zawołać: weź mnie na rączki, bo jestem zmęczony.
Ciężko jest matce żyć z wiadomością, że dziecko jest chore nieuleczalnie, że nie było ratunku dla niego przez 5 lat. A teraz jest możliwość, no to jest jakaś natchnienie, ale jest też obawa, co wyjdzie w trakcie tej operacji, czy ona przebiegnie dobrze. Ludzie, boję się.
O tym, że możemy zoperować Alberta, że jest szansa dla niego, dowiedzieliśmy się od lekarza rodzinnego i że w Katowicach jest taka możliwość.
To jest naprawdę coś wspaniałego, że takie miejsce powstało, że można zoperować dzieci, że nie trzeba wyjeżdżać nigdzie, że jest pomoc na miejscu. To jest coś naprawdę wspaniałego. Bardzo się może życie zmienić jego. Miejmy nadzieję, że będzie tu biegał niedługo. Za piłką. Albo jeździł sobie rowerkiem tutaj.
Do tej pory prawie każde dziecko wymagające rekonstrukcji tętnic płucnych zmuszone było do wyjazdu za granicę, do Stanów Zjednoczonych, aby tam otrzymać właściwe leczenie. Teraz możliwe będzie to tutaj, w Katowicach, za sprawą wybitnego amerykańskiego kardiochirurga dziecięcego. Profesor Richard Mainwaring z kliniki w Stanford szkolił polskich lekarzy na czele z doktorem Grzegorzem Zalewskim. I to właśnie z nim i jego zespołem od października 2024 roku przeprowadzał skomplikowane operacje w Katowicach.
Well, I was here last fall, and we did several surgeries.
Byłem tu rok temu, jesienią. Zrobiliśmy kilka operacji. I jak wracam do tego pamięcią, to lekarze wiedzieli, co robić.
And I think, again, the team knew what to do. They were well prepared.
Byli bardzo dobrze przygotowani.
My role here is more like a coach.
Jestem tu bardziej w roli trenera. Daję sugestie, zalecenia.
I provide suggestions, some recommendations.
Pacjent rodzi się bez naczyń płucnych, z takimi bardzo mikroskopijnymi naczynkami, które doprowadzają wieloma drogami krew do płuc, ale z nieprawidłowego źródła. Więc musimy te wszystkie drobne naczynka pozbierać w jedno, wytworzyć nową drogę, nowe łożysko płucne, które odbiera tą krew pompowaną z prawej komory i później łączymy tą prawą komorę z tym nowo wytworzonym łożyskiem, nowo wytworzoną drogą, autostradą krwi, którą prawa komora wtedy może swobodnie pompować krew do płuc i tam przebiega oddychanie.
People who are doing this work are the Polish team.
Ludzie, którzy wykonują tą pracę, są polską drużyną.
So they're the players.
Mówiąc językiem sportowym, są zawodnikami i myślę, że to zwycięska drużyna.
To put it in a sports term, I think this is a winning team.
No jest to dla nas z jednej strony ogromna radość, że doceniona została nasza praca wieloletnia przygotowania się do otwarcia tego programu. Z drugiej strony ogromna odpowiedzialność za tych pacjentów, którzy będą tutaj powierzać swój los naszej klinice. No i ogrom pracy zakasamy rękawy na następne dni i lata. Sam jestem ojcem, sam przechodziłem przez ten trud, który przechodzą rodzice, czyli operacja w okresie noworodkowym swojego dziecka, więc to też jest pewien rodzaj spłaty długu. To, co się tu wydarzyło dzięki wsparciu fundacji, dzięki pracy z profesorem Mainwaringiem, ja bym to nazwał śmiało rewolucją.
Rewolucją dla małych, bardzo chorych pacjentów będzie też oddział wyremontowany specjalnie dla nich przez Fundację Polsat.
To jest szczególny moment, pani prezes, kiedy pojawiają się motyle w pomieszczeniach remontowanych przez Fundację Polsat i one zwiastują, że przed nami wielkie otwarcie.
One, że przed nami wielkie otwarcie, one zwiastują zakończenie rzeczywiście szalonego remontu, bo ten remont bardzo krótko trwał, także ja jestem przeszczęśliwa. Myślę, że to jest w ogóle cudowny moment, że możemy popatrzeć na takie łóżeczko, możemy popatrzeć na ten pokój tak dobrze wyposażony dzięki telewizji Polsat, a i przede wszystkim dzięki naszym telewidzom, którzy nas wspierają.
To jest też ten moment, kiedy mogę Państwu przypomnieć, że jeżeli wysyłacie SMS o treści pomoc pod numer 7531, to Państwo dokładają cegiełkę właśnie do tego wszystkiego, co tutaj się dzieje i o czym pani prezes mówi.
Dokładnie. W momencie, kiedy dziecko rodzi się z wrodzoną wadą serca, miejmy nadzieję, że już nie będzie musiało jeździć w świat, że nie będzie musiało szukać pomocy, bo jeżeli pomyślimy o tych horrendalnych zbiórkach 11-milionowych, po to, żeby wylecieć do Stanford, to wszystko będzie tym rodzicom darowane. I o tym trzeba pamiętać, także nie będą potrzebne już żadne zbiórki, nie będzie trzeba wyjeżdżać w świat. A na tym fotelu będzie siedziała mama, która będzie mogła z nim być zaraz po operacji. I to słoneczko zostawiamy jako symbol fundacji.
Pani prezes, to słoneczko na tym miejscu ma taką szczególną wagę, znaczenie
Tak, ono ma szczególną wagę, dlatego że tutaj dzieci dochodzą do zdrowia, odzyskują życie. I to jest najważniejsze.
i bardzo potrzebują tego słońca. To teraz poznajmy historię Ignasia, dziecka uratowanego tu w Katowicach.
Na samym początku była rozpacz.
I szok. Lekarz pediatra przyszedł i powiedział, że słyszy szmer. Zabrali nam go. Tak naprawdę nie powiedzieli po co. No i dopiero po 2,5 godzinach przyszła taka pani pielęgniarka, powiedziała, że nasze dziecko ma wadę serca. No tam płacz. No i powiedzieli, że zabierają go do Warszawy.
My tak naprawdę przed tą czwartą operacją zaczęliśmy już konsultować Ignasia z zagranicą. On nam już sukcesywnie przestawał jeść, coraz bardziej się męczył, nie przybierał na wadze.
Wymioty się pojawiły.
Wiedzieliśmy, że otworzył się taki program rekonstrukcji naczyń płucnych w Katowicach i pomyśleliśmy, że to dla Ignasia może być szansa. Po 2 tygodniach dostaliśmy telefon, że przyjeżdża zespół ze Stanford. Nie byliśmy przygotowani, bo to był piątek w ogóle po południu, a my w sobotę pojechaliśmy.
A my w sobotę mieliśmy tam jechać. No, rzuciliśmy wszystko i jedziemy.
Jedziemy. Jeśli chodzi o piątą operację, to wygraliśmy w totka, bo nie musieliśmy zbierać wielu milionów złotych i wyprawiać się za ocean, tylko Ignaś mógł być zoperowany
Wielu milionów złotych w kraju u nas tutaj.
w kraju, u nas w Katowicach, z doświadczonym zespołem. Jak zobaczyliśmy, że doktor Zalewski wychodzi z sali operacyjnej z uśmiechem na twarzy i z nim na łóżeczku, tak, to już wtedy czułam ulgę, widząc jego uśmiech, bo wiedziałam, że się wszystko udało.
I z nim przy łóżeczku, z małym przy łóżeczku był. Więc... Bo to był taki spokojny uśmiech, taki pewny siebie uśmiech, taki, że no, nie było tam widać jakiejś niepewności w tym uśmiechu.
Tak. <laughs>
Tak? No, wiedzieliśmy, że jest spoko już.
I teraz jak ma wykonywane badania kontrolne, to wiemy, że w jego sercu nie powstają zwężenia, a już mija pół roku, więc to też nas napawa optymizmem, że będzie to szło w dobrą stronę. Winogrona jeszcze lubisz jeść, co?
Lubię.
Dać ci winogrono?
Winogrono chcesz? Gdy coś pogryzie, to jest dla nas święto, można powiedzieć, no bo jak pierwszy raz jadł banana, no to
To my się prawie popłakaliśmy ze szczęścia.
ze szczęścia, że chrupka zjadł, dziecko dwuletnie ponad, prawda?
<laughs>
Jeszcze tato daj jeść, mamo daj jeść, coś takiego nas cieszy najbardziej, tak? Wtedy jesteśmy najszczęśliwsi. To jest taka normalność.
Nadszedł uroczysty moment otwarcia wyremontowanego oddziału. I od razu zaznaczam, mamy 4 pary nożyczek i to właśnie kardiochirurdzy pracujący tu podzielą się tą jedną parą i jest jeszcze z nami oczywiście pan Marian Krajs, dyrektor naczelny Górnośląskiego Centrum Zdrowia Dziecka.
Proszę Państwa, ja jestem przeszczęśliwa, bo wreszcie jest to dzień, o którym marzyłam od wielu, wielu lat. I to się spełnia. Unifokalizacja w Polsce, w tym oddziale, który jest rzeczywiście fantastyczny, bo to jest to, co ja cały czas powtarzam. Mam do czynienia z ludźmi, którym się chce chcieć.
Obiecujemy, że dochowamy wszelkiej staranności, żeby powierzony nam program był realizowany najlepiej, jak tylko jest to możliwe.
Trzymamy kciuki, panie doktorze.
No ja bardzo się cieszę, że dzięki wsparciu pana profesora Fundacji Polsat będziemy w stanie zapewnić dzieciom przynajmniej częściowo poziom amerykański.
Professor Mering, tell us about. Proszę nam powiedzieć o swoich emocjach.
Jeśli jakieś są.
I'm very pleased to be here.
Cieszę się, że mogę tu być. To zaszczyt. Doceniam gościnność, którą Polacy nam okazują.
When Poland has showed us.
1, 2, 3.
Bardzo dziękuję, że Pani jest tutaj z nami. Dziękuję za tą pomoc, za zaufanie nam, postawienie na nasz szpital i za to, że tak pomaga Pani dzieciom. Dziękuję bardzo.
Poznajmy teraz historię Antosia, kolejnego dziecka uratowanego w Katowicach.
Jak przykładam ucho do serducha Antosia, no są emocje. Cieszę się, że to słyszę. Może tak. I że mam nadzieję, że będę jeszcze długie, długie lata mogła słuchać tego bicia serca. O doktorze Zalewskim i o możliwości zoperowania Antosia w Polsce dowiedziałam się miesiąc po diagnozie. To po prostu było szczęście w tym naszym nieszczęściu, że jest ktoś tu na miejscu, że my nie musimy lecieć do USA, nie musimy zbierać 8 milionów, żeby uratować naszego syna. To nie jest codzienność rodziców dzieci z wadami serca, że mogą się tutaj leczyć. Mamy świadomość, że jesteśmy pionierami trochę, przecieramy szlaki, Antoś przeciera szlaki. Pierwszy etap operacji był, kiedy Antoś miał 9 miesięcy i wtedy okazało się też, że to USA przyleciało do nas, ponieważ doktorowi Zalewskiemu towarzyszył między innymi pan profesor ze Stanford. Operacja trwała około 13 godzin. Najgorszy moment, oddanie dziecka na operację. No, że ja jako matka już nic dla niego nie mogę zrobić. Teraz mogę już tylko zaufać innym. Około 23, przed północą wyszedł doktor Zalewski i powiedział nam, że operacja się udała. To <laughs> łzy szczęścia poleciały i mi, i mężowi. Od pierwszej operacji minęło 9 miesięcy. Teraz czeka nas drugi etap korekcji wady. Miejmy nadzieję, że już ostatni, ostateczny. No i mimo tych trudności, mimo tego, że jest to ciężka wada i ciężkie przeżycia, jesteśmy spokojni, bo jesteśmy w dobrych rękach. To są złote ręce i złote serca po prostu naszych lekarzy.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć Antoś. Jaki śliczny. Już jest Antoś w tej chwili w drugiej dobie po operacji.
Tak, tak.
I wszystko przebiega dobrze, według planu.
Prawidłowo. Tak, tak.
Czuje się dobrze i nie musieliście Państwo lecieć do Stanford.
Do Ameryki, tak. Tak. My jesteśmy niesamowicie szczęśliwi, wdzięczni.
Wdzięczni.
Tak, wdzięczność to jest nasze główne uczucie teraz za to, że Antoś odzyskał życie.
Fantastycznie. Wygląda ślicznie, wygląda uśmiechnięty.
Tak.
Tak się uśmiecha, śpi, ale się uśmiecha.
Tak. Tak, tak. Jak aniołek mały.
Jak aniołek mały. Ja mu przyniosłam tutaj taką poduszeczkę, słoneczko nasze fundacyjne, które będzie mu towarzyszyć.
Super. Bardzo dziękujemy. O, do kolekcji.
To słoneczko przyniosłam z nowo otwartego oddziału, który właśnie skończyliśmy remontować, wyposażać. I gdyby ta operacja była później, troszeczkę, parę dni później, ale nie trzeba było czekać. Dobrze, że nie czekaliście, bo lekarze wiedzieli, kiedy należy ją przeprowadzić, to już pewnie byście Państwo byli w tej nowej części. Czego Wam naprawdę już nie życzę kolejnego powrotu, ale na pewno już Antoś będzie w tej chwili zdrowy i nie będzie żadnej konieczności już tego typu pobytów.
Nie.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Trzymaj się, Antośku.
To jest bardzo ważny dzień w polskiej kardiochirurgii dziecięcej i kardiologii dziecięcej, ponieważ unifokalizacja to była praktycznie jedyna operacja, która w pełnym zakresie nie była wykonywana w naszym kraju. Dlatego też w tej chwili mamy pełen zakres operacji kardiochirurgii dziecięcej. Polska kardiochirurgia w chwili obecnej potrafi zrobić praktycznie wszystko. Nie potrzeba wysyłać dzieci za granicę, nie potrzeba zbierać na te wyjazdy ogromnych pieniędzy. Narodowy Fundusz, czyli nasz system, również nie musi za to płacić. Praktycznie wszystkie zabiegi kardiochirurgiczne dziecięce są wykonywane w Polsce.
A teraz opowieść o Julce, która swoje pierwsze urodziny obchodzi dokładnie w tym dniu, kiedy Fundacja Polsat otworzyła wyremontowany oddział kardiochirurgii.
Julia jest naszą trzecią córeczką. Jest wspaniałą, przecudowną wojowniczką, najukochańszym serduszkiem na świecie. Dowiedzieliśmy się w 30. tygodniu ciąży o wadzie serca. Jak Julia się urodziła, to okazało się, że ta wada jest gorsza niż przewidywano.
Lekarze nam powiedzieli, że po prostu to jest taki przypadek, że 2% populacji ludzkiej na całym świecie, tak. Dla nas to było obrócenie się świata o 180 stopni.
Cały czas jechała do szpitala.
No nie mogłyśmy jej zobaczyć. On miała chore serce.
Z taką wadą jak Julia, to lekarze nam mówili, że przeprowadzają takie operacje w Stanach.
Dzieci w Polsce bardzo mało jest tego typu wadą. Od jednego z rodziców właśnie dowiedziałem się o doktorze Zalewskim. Doktor powiedział, że on by chciał być ją widzieć na koniec stycznia u siebie na oddziale, ponieważ mi nie ma na co czekać.
Przed samą operacją płakałam jak dziecko. Trzymałam ją mocno. Nie chciałam puścić.
Najdłuższy dzień w życiu chyba. 13 godzin spędzonych pod blokiem operacyjnym.
My bardzo za nią trzymaliśmy kciuki. Udało się.
Wiadomo, że z Julią jeszcze mamy dużo wyjazdów, dużo kontroli, jeździmy na rehabilitację, żeby rehabilitować tutaj tą klatkę piersiową, żeby lepiej funkcjonować. 20 czerwca Julia kończy roczek, ale tak naprawdę my codziennie świętujemy jej takie urodziny. Jesteśmy wdzięczni za uratowanie życia.
Pani prezes, tu wchodzimy do wyjątkowego miejsca.
Magiczne miejsce.
Kaplica Aniołów Stróżów i pani też trzyma anioła. Anioła od Fundacji Polsat, który do tego, co tutaj widzimy, dołączy.
I popatrzcie, ile jest tutaj tych aniołów. I możemy sobie wyobrazić, że każdy aniołek symbolizuje zdrowe, uratowane dziecko. Ja mam łzy w oczach, to od razu mówię.
To taka wdzięczność rodziców, którzy tutaj czasami przez miesiące towarzyszyli dzieciom walczącym o życie z ciężkimi wadami serca, z dużymi problemami.
Dzieciom. Tak.
Trzymamy kciuki za lekarzy z Górnośląskiego Centrum Zdrowia Dziecka, za to wyjątkowe, niełatwe leczenie, za to, co tutaj już się dzieje i będzie się działo i za to, aby w tej kaplicy pojawiały się kolejne piękne anioły jako dowód uratowanego życia. Jeśli chcesz wesprzeć podopiecznych Fundacji Polsat i remonty takich miejsc, wyślij SMS o treści pomoc pod numer 7531.